Z czwórką Grzegorz Walasek, z piątką Rune Holta, numer 6 ma Michał Szczepaniak, siódmy Mateusz Szczepaniak. Z dziewiątką to Andreas Jonsson, numer 10 ma Dariusz Fijałkowski, 11 Jacek Krzyżaniak, 12 Mirosław Kowalik, 13 Michał Robacki, z numerem 14 Krystian Klecha i z 15 Marek Cieślewicz. W pierwszym biegu dzisiejszych zawodów parę gości stanowią Michał i Mateusz Szczepaniakowie. Michał w kasku żółtym, Mateusz w białym, a gospodarze reprezentują Krystian Klecha w czerwonym i Marek Cieślewicz w niebieskim. Dobry start Krystiana Klechy, ale lepiej Michał Szczepaniak jest na drugim miejscu. Marek Cieślewicz parę metrów, 2-3 metry za rywalem. Krystian Klecha prowadzi. Kontrolnie obejrzał się w lewo. No, Marek Cieślewicz musi troszeczkę szybciej jechać. Na razie cały czas jest w kontakcie z żużlowcem Włókniarza Złomrexu Częstochowa. Wyścig jak do tej pory układa się na 4-2 dla gospodarzy. Mam wrażenie, że Marek Cieślewicz jest w stanie prześcignąć swojego rywala jadącego tuż przed nim. Cały czas jednak utrzymuje się ta 3, 4, 5-metrowa przewaga częstochowianina. No i defekt na prowadzeniu Krystiana Klechy. Cóż za pech tego zawodnika, cóż za pech drużyny bydgoskiej. A zatem, proszę Państwa, 4-2, ale dla gości. Pierwszy linię mety przejechał Michał Szczepaniak, na drugim miejscu Marek Cieślewicz, na trzecim Mateusz Szczepaniak. W biegu czwartym zobaczymy indywidualnego mistrza Polski Rune Holtę w kasku żółtym. Jego partnerem jest Michał Szczepaniak w kasku białym, a rywalami Michał Robacki w kasku czerwonym i Krystian Klecha w niebieskim. Miejmy nadzieję, że teraz defektów nie będzie. Znakomity start Rune Holty. On na prowadzeniu. Michał Robacki jednak w tym pierwszym wirażu lepszy. No i Rune Holta przez moment spadł na trzecią pozycję, atakowany przez Krystiana Klechę. Michał Szczepaniak na czwartej pozycji. Bydgoszczanie prowadzą podwójnie. Pierwszy Michał Robacki, za nim Krystian Klecha. No i Rune Holta dał się objechać Krystianowi Klesze. I teraz musi nadrabiać stracony dystans, ale bydgoszczanie uciekają bardzo szybko. Troszeczkę zbliżył się Norweg z polskim paszportem do bydgoszczanina. Michał Szczepaniak od początku Nie najlepiej w tym biegu pojechał. Traci sporo odległości. No i zanosi się na podwójne zwycięstwo gospodarzy. Michał Robacki i Krystian Klecha przywożą 5 punktów. 1 dla Rune Holty, 5-1 i po czterech wyścigach mamy remis 12-12. Po nieudanym starcie Dariusza Fijałkowskiego w biegu drugim trener Rutecki natychmiast wprowadza rezerwę zwykłą. Marek Cieślewicz pojedzie w kasku niebieskim. Jego partnerem jest Andreas Jonsson w kasku czerwonym, a rywale to Ryan Sullivan w żółtym, Grzegorz Walasek w białym, a więc trzech uczestników sobotniego turnieju. Oj, uderzył w bandę bydgoszczanin. Wyścig oczywiście przerwany. Bieg siódmy, Rune Holta w kasku żółtym, Michał Szczepaniak w białym, Mirosław Kowalik w niebieskim i Jacek Krzyżaniak w czerwonym. 19-17, dwoma punktami prowadzą goście. Jakże wiele zależy od tego wyścigu. Mirosław Kowalik znakomicie wystartował. Wielkiego pecha miał ten żużlowiec na starcie w poprzednim wyścigu. Zdefektował mu motocykl. No a teraz trochę się chyba zagapił. Został wyprzedzony przez Michała Szczepaniaka. Na moment odzyskał prowadzenie, ale nadal bieg układa się remisowo. I co ciekawe, Rune Holta zawodzi w dzisiejszym spotkaniu, tak jak Ryan Sullivan. Obaj na swoim koncie po pierwszym występie. Holta ma 1 punkt, natomiast Ryan Sullivan 2 punkty, ale dwukrotnie przyjechał na trzecim miejscu. No i na razie bydgoszczanie w biegu siódmym remisują, ale cały czas w pogoni za Jackiem Krzyżaniakiem Rune Holta. Bardzo małe odległości między poszczególnymi zawodnikami. Mam wrażenie, że Mirosław Kowalik jedzie trochę za wolno, przez co spowalnia jazdę Jacka Krzyżaniaka, ale udało się dowieść ten remis. Pierwszy Michał Szczepaniak. Zapisujemy 3 punkty. Drugi Mirosław Kowalik, trzeci Jacek Krzyżaniak i czwarty Rune Holta. Zbigniew Czerwiński w kasku białym, Rafał Oszumek w żółtym i Jacek Krzyżaniak w czerwonym, Mirosław Kowalik w niebieskim. 28-26. Ostatnie trzy wyścigi zakończyły się remisami. Zobaczymy, jak będzie w biegu dziesiątym. Dosyć szybko się goście przystosowali. Oj, uderzony motocykl Mirosława Kowalika przez Zbigniewa Czerwińskiego. Chyba sędzia nie będzie miał wątpliwości.
Mirosław Kowalik, który przewrócił się, uderzył z całą siłą w bandę, został przewieziony do szpitala, tam odzyskał przytomność. A my powracamy do wyścigu. Powtórka. W miejsce Mirosława Kowalika pojedzie Marek Cieślewicz w kasku niebieskim, Jacek Krzyżaniak w kasku czerwonym, Osumek w kasku żółtym i Czerwiński został przez sędziego wykluczony. Osumek prowadzi dalej, dwaj bydgoszczanie. Wydawać by się mogło po zdobyczy punktowej Osumka, że Krzyżaniak tutaj powinien walczyć o zwycięstwo i można by liczyć na coś więcej niż remis, ale Osumek cały czas prowadzi. Jacek Krzyżaniak jest żużlowcem, który walczy do końca, do linii mety. Liczymy też na to, że wyprzedzi rywala, ale ta odległość między Osumkiem a Bydgoszczaninem się zwiększa. No i wygląda na to, że czwarty wyścig z kolei zakończy się remisem. Nadal będzie się utrzymywała dwupunktowa przewaga gości. Osumek zwiększa z każdym okrążeniem przewagę. Przywozi 3 punkty, ale zdefektował motocykl, proszę Państwa, na ostatnich metrach. No to rzecz niebywała, rzadko spotykana. Już powoli kibice wpisywali remis, a tu się okazuje, że bydgoszczanie wygrali 5-1. Przed nami wyścig 11. Grzegorz Walasek w kasku białym, Ryan Sullivan w kasku żółtym, Dariusz Fijałkowski w kasku niebieskim i Andreas Jonsson w czerwonym. Bydgoszczanie po biegu 10 prowadzą 31-29. Bardzo pechowo dla gości zakończył się ten wyścig na prowadzeniu, defekt motocykla Osumka. No a teraz Walasek, Sullivan, Fijałkowski, Jonsson. Zamknięty Andreas Jonsson. Całkiem niezły był start Dariusza Fijałkowskiego, ale dał się wyprzedzić parze Walasek, Sullivan. Sullivan jedzie na motocyklu Grzegorza Walaska w tym wyścigu. No i widać, że te motocykle polskiego zawodnika włókniarza z Łomrexu są lepiej przystosowane do jazdy na torze bydgoskim. Ryan Sullivan na prowadzeniu, Grzegorz Walasek jakby pilnował tej pierwszej pozycji Ryana Sullivana, a Andreas Jonsson do tego wyścigu niepokonany żużlowiec musi zadowolić się trzecim miejscem. Traci dystans do uciekającego Walaska.
Dariusz Fijałkowski bardzo daleko z tyłu. Ostatnia szansa dla Andreasa Jonssona, ale bez powodzenia. 5-1 wygrywają goście. Michał Szczepaniak w kasku białym, Rune Holta w żółtym, Marek Cieślewicz zastępujący Mirosława Kowalika w kasku niebieskim, Jacek Krzyżaniak w czerwonym. Przypomnę, 34-32, niezwykle zacięte widowisko. Wystartowali. Rune Holta zjechał na zewnętrzną, Jacek Krzyżaniak wciska się tam do przodu, już na prostej mógł być prawie, prawie drugi, ale jednak przy krawężniku jechał Michał Szczepaniak i ten atak się nie powiódł. Drużynowi mistrzowie Polski prowadzą na razie podwójnie. Marek Cieślewicz teraz sposobi się do ataku. Wydaje się jednak, że Rune Holta odnalazł się po tym falstarcie. Czeka na swojego kolegę, stara się pomóc. Na razie ten plan się powodzi. I teraz atak Jacka Krzyżaniaka na prostej. Jednak szybszy bydgoszczanin jest już na drugim miejscu, ale wydaje się, że Rune Holta jest poza jego zasięgiem. Już nie 5-1 prowadzą goście, ale 4-2. Gdybyż jeszcze Marek Cieślewicz postarał się prześcignąć swojego rywala, byłby remis, ale zabraknie dystansu. Rune Holta 3 punkty, Jacek Krzyżaniak 2, 1 punkt dla Michała Szczepaniaka, bez punktu Cieślewicz. Zbigniew Czerwiński w kasku białym, Rafał Osumek w żółtym, Krystian Klecha w niebieskim i Michał Robacki w czerwonym. Tym razem gospodarze bardzo dobrze wystartowali, troszeczkę słabiej Michał Robacki, ale na prostej jest szybszy. No, proszę Państwa, 4 punktami prowadzą goście i to ewentualne podwójne zwycięstwo sprawi, że będziemy mieli remis, ale trzeba dowieść ten rezultat jak do tej pory. Prowadzi Krystian Klecha. Michał Robacki na drugim miejscu. Miał problemy z przedostaniem się na drugie miejsce. Michał Robacki nie wyszedł start gościom. Bardzo zacięty. Zmienia się tutaj w dzisiejszym meczu sytuacja co chwilę. Niepewnie jedzie Michał Robacki. Bardzo blisko niego jest Rafał Osumek, a defekt motocykla zanotował Zbigniew Czerwiński. No i proszę Państwa, drugi defekt zawodnika z Częstochowy. No cóż to się dzieje w dzisiejszym spotkaniu? Bardzo dużo defektów. 5-1, bo należy przypuszczać, że dojedzie żużlowiec z Częstochowy po ten jeden punkt. 5-1.
Dwa defekty. Mamy remis 39-39. Przed nami wyścig 14. Rafał Osumek w kasku żółtym, Ryan Sullivan w białym oraz Jacek Krzyżaniak w czerwonym i Dariusz Fijałkowski w niebieskim. Fijałkowski jedzie na motocyklu pożyczonym od Krystiana Klechy, natomiast Ryan Sullivan na motocyklu Grzegorza Walaska. Zabrakło miejsca dla Jacka Krzyżaniaka. Prowadzi żużlowiec z Zielonej Góry Rafał Osumek, Jacek Krzyżaniak na drugim miejscu, Ryan Sullivan tym razem na czwartej pozycji. No i czyżby był to kolejny remis? Wtedy o wyniku całego spotkania zadecydowałby wyścig ostatni. Bardzo niebezpiecznie przejechał Jacek Krzyżaniak przed nosem Dariusza Fijałkowskiego. Na szczęście nie doszło do upadku. Sytuacja jest już opanowana. No ale chyba bardziej doświadczony żużlowiec powinien uważać na to, nie tylko co dzieje się przed nim, ale również za nim. Ryan Sullivan cały czas na czwartej pozycji i od jego postawy w tym wyścigu bardzo wiele zależy. Rafał Osumek pierwszy, drugie miejsce Jacek Krzyżaniak, trzecie Dariusz Fijałkowski, czwarte Ryan Sullivan, a zatem proszę Państwa bieg remisowy 3-3, 42-42. Za moment, proszę Państwa, wszystko będzie jasne. Ostatni wyścig dzisiejszych zawodów. Grzegorz Walasek w kasku żółtym, Rune Holta w białym, Andreas Jonsson w czerwonym i Michał Robacki w 13. Wszystko zależy od postawy tych czterech żużlowców. Każdy wynik jest jeszcze możliwy. Skupieni, z pewnością zdają sobie sprawę ze znaczenia tego ostatniego wyścigu. Bardzo niebezpiecznie przewrócił się Michał Robacki. Sędzia nie przerywa tego biegu. Michał Robacki nie opuszcza toru. Sędzia przerywa w tym momencie wyścig. Jestem ciekawy, jak zaklasyfikuje ten upadek Michała Robackiego. Sędzia zdecydował dopuścić całą czwórkę do powtórki wyścigu 15. Nie dopatrzył się winy żadnego z żużlowców, tak więc Grzegorz Walasek, Rune Holta, Andreas Jonsson i Michał Robacki ponownie na starcie do wyścigu decydującego o wyniku całego spotkania. Dobry start Jonssona. I teraz Michał Robacki po wewnętrznej. Andreas Jonsson zajął się spychaniem rywali na zewnętrzne. I teraz Bydgoszczanie prowadzą 5-1. Michał Robacki, tuż obok niego Andreas Jonsson, dalej Grzegorz Walasek i Rune Holta, ale będą z pewnością walczyć do ostatnich sekund, do ostatnich metrów tego wyścigu. Michał Robacki i Andreas Jonsson jak na razie wiozą 5 punktów, co daje zwycięstwo w tym biegu, ale również w całym meczu. Na razie Bydgoszczanie prowadzą.
Rune Holta bliżej sukcesu cały czas za Andreasem Jonssonem, bardzo blisko siebie i Jonsson, i Michał Robacki. Teraz Jonsson wyszedł na prowadzenie, Michał Robacki bliżej wewnętrznej krawędzi toru. Cały czas, proszę Państwa, toczy się walka o zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu. Przypomnijmy, z drużynowym mistrzem Polski Rune Holta atakuje Michała Robackiego po zewnętrznej, ostatnie metry tego wyścigu. Andreas Jonsson, Michał Robacki, Rune Holta i Grzegorz Walasek 5-1 w ostatnim wyścigu dzisiejszego spotkania, 5-1, a to oznacza, że dzisiaj na własnym torze zespół Budleksu Polonii Bydgoszcz pokonał drużynowego mistrza kraju Włókniarza Złomrex Częstochowa 47-43. To widowisko, proszę Państwa, do końca było jakże emocjonujące. Proszę Państwa, tym zawodnikiem, który, jak się okazuje, zemdlał, został zniesiony z motocykla, był Michał Robacki. Miejmy nadzieję, że to nie jest coś poważnego, że tylko omdlenie. Wiele wysiłku włożył ten żużlowiec w dzisiejsze spotkanie. Życzymy, aby szybko powrócił do pełni sił. Przypomnę zatem, że 47-43 Budlex Polonia Bydgoszcz wygrała dzisiaj z mistrzami Polski Włókniarzem Złomrexem Częstochowa. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Już drugi wyścig doprowadził do remisu w meczu, bo tym razem